Witam was do następnego filmika na moim kanale. <laughs> I dzisiaj będziemy robić nocowanie w szkole.
A to the roof!
Bo jest dach. Okej, musimy więcej donatów. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, I burned myself.
6, 7,
Fire! Ow, I burned myself.
Ja sięłam, Milena.
My pizza is burnt.
Jak spaliłaś pizzę? Wszystkiej serce, jak spaliłaś pizzę?
How much do I have to eat it? No, it's just.
Okej, jest pizza, prawda? Ja mam, Milena, 31 mac and cheese i 31 naleśników. I trzy donaty. Jest.
Okay.
Ja kocham starą pizzę. Ja sobie tutaj dam starą pizzę, bo stara pizza jest najlepsza. A to już noc jest! Jak pójdziemy teraz, to będzie już dzień.
Pancakes!
Zapomniałam sos.
I need a lot of pancakes forever.
Ja mam 31 naleśników i 31 ma...
O! Ja mam 22!
Czy powinni...
Dzień!
Czy mamy jest tutaj się chce spać?
Tak.
Okej, tutaj nasz pokój jest, nie, jest najlepszy, ale najmniejszy jest. Bo tutaj był stary, to był mój stary pokój. Tutaj jest Mileny stary pokój. A tu... Też idzie ze spać? To ja muszę się jeszcze wykąpać.
Ja też.
Ja, te łóżka są takie za małe. Oh my god.
Two letter two. A mam lampę jeszcze. Magda, musimy do pizza party.
Musimy?
Tak. I get a bed.
Okej, ja pójdę na dole się wykąpać. Okej.
A bed, a bed, a bed, bed.
Ej, jak ty pójdziesz do domu, do tego, bo ja mam kotek. Jezu, mam jajko!
Okej, Magda,
Spadło mi jajko, to jest podłogę!
Magda, idziemy coś jeszcze kupić.
Tak, picie. Okej, lock.
Ja, Ja muszę,
O, czekaj! Zapomniałam zrobić ci family!
Kobieta na włosy.
Okej. Family. Create your family. Invite the family. Okej, co my ma... O, ja sobie fes... O mój Boże, Milena, chodź. Komm auf den Motorrad. Wee, Rickshaw.
Idziemy do tego, idziemy wziąć lody jeszcze.
I potrzebujemy lody, bo się roztopią.
Don't worry, we can have.
What the fuck? Okay, tak możemy. O, okej, chodź. Czekaj, tutaj? Co jest? Herbata chyba, prawda?
To jest coffee.
Tutaj jest kawa i herba. Czemu herbata kosztuje dwa? Okej, ja wychodzę.
Lody?
Ty weszłaś?
Tak.
Proszę ci. Ja już weszłam. Okej, equipped. No Milena, wychodź! A gdzie ty jesteś?
Tutaj.
No, gdzie tutaj? Czemu jesteś, kurde, lodziarni?
I want to have ice cream for the day.
Okej, ja też sobie wezmę lody. Ja biorę sobie, ale waniliowe!
Ja robię chyba. 11.
Okej. Sos karmelowy i chocolate wafer. Ja sobie wziąłem trzy lody. To jest przypadek. A, bo to się więcej kupić. Okej, dawaj, jeszcze pojedziemy do sklepu szybko, bo już za minuty tutaj jesteśmy.
Nie, jutro idziemy.
A już, chodź! Wy motor! Making my way downtown! Walking fast, faces puff and up, up. Bidu, bidu, bidu. Ja nie umiem jechać motorem.
Dlaczego masz motor?
Nie pytaj mnie, ktoś mi dał! Serio, ktoś mi dał. Okej. Brrr. O. Okej, dawaj, chodźmy. Hello, Justin! Dawaj, my kupujemy wszystko. Tak, dwa
We got already donut.
Mam kupić ser. Okej, kupuję sobie ser. He? Gdzie ja jestem? Bo to jakiś dziwny po... Okej, a to jest ten Ladybug. Gdzie ty tam weszłaś teraz? Cztery. Cztery. <gasps> Raspberry Pi tylko jest, to jest? Co to jest? To hot dogi!
Cheese, mac and cheese.
Tutaj są donaty. Okej, ja chciałam sobie. Ja mam 7 hot dogów, 6 Raspberry Pis, 5 jabłek, 7 arbuzów, 4 sery,
Don't mind me a lot of water. Like me a lot.
5 wody.
Cztery chocolate milk i cztery ham. I teraz jest mac and cheese, mamy pizza i... Okej, teraz chyba mamy wszystko do domu. No bo nie do domu.
No to. You know what you're forgetting? We have to go to the pizza party get more pizza.
Ale ta nowa pizza jest do dupy. Ja latam na moim kotku. Prawda, ty jest, musisz sobie... Jak ja dostanę znowu Robuxy, nie wiem kiedy, to ja ci jeszcze dam fly potion na twój zwierzak.
Mamy.
My tutaj w szkole! Czy kogoś widzisz tam?
Slenderman.
Ty, ja kogoś tam He?
Co?
How does... Ja to... He?
Magda,
Ja go widzę! O mój Boże! O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, widziałam go, widziałam go, widziałam go. Oj. A! Widziałam go! O Jezusie! Milena! Widziałam go!
Is this a stream? Is this a stream?
Na pewno jest tylko sen. Ja je robię hot doga. Ham, yum, ham. I'm stress eating. I'm stress eating. Ja tańczę! Ja tańczę! Okej. Okej. Okej, musimy po prostu pobić sobie. Mam mac and cheese.
No jest.
Okej. Nie ma go. Nie ma go? A! Widziałam! A! Milena!
Hey, record? Robisz record?
Tak robię record! O mój Boże, on jest dla komputera. O, ja nie idę, idę sobie. Ty daj mi się tutaj schować. Milena. Cii, cii. Milena! Aaaa! Ty, chodź do teacher's desk. Go nie ma. Ty go widzisz.
Tak widzę.
O mój Boże, Milena.
Co?
Oh my God.
Widzę.
To był zły pomysł iść tutaj do szkoły na trzecią nocy. Okej, ja zdecyduję. Bądź cicho, bądź cicho, bądź cicho. Okej, Milena. Nie, nie mów, nie mamy tombstones.
Nie
Pojechaliśmy na tyle wcześnie. Okej, Milena, ty masz grappling hook, prawda?
Co?
Masz grappling hook?
Czekaj, co jest grappling hook?
Można popatrz takie coś, albo takie coś, albo takie coś. To takie coś sobie można stelić i potem nóż się teleportuje. Na pewno masz.
No.
Przy zabawkach. Bo to nie jest to chyba. O. Dawaj, Milena. Tak, widziałam. To. Jest. Grapple. Okej, teraz na C musimy grapplować się.
O mój Boże, I'm stuck! Okej, nie, o nie, o nie.
Go, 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 go.
Dawaj, chodź! On jest w szkole!
I gotta hide this lady. Gonna hide, hide her. Hide.
Ja już wyszłam poza szkołę, Milena!
O kurde,
A! O mój Boże! Kochani! Czekaj, gdzie on jest?
Magdo, idź! Kurde, idź do domu!
Czekam na ciebie!
Let's go to the playground! Let's go to the playground!
Nie, chodźmy do Chodź, mam motor! Gdzie on jest?
Musimy do playground!
A, on jest pod podłodze! O Jezusie, on jest pod podłodze, normalnie. Okej, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Musimy gdzieś się schować! Gdzie mamy się schować? Wiesz, gdzie możemy się schować?
Nie!
Musimy się schować! Wiem, gdzie możemy się schować, Milena.
Kurde, jak?
Pamiętasz camping shop? A! Ja wodę!
Kurde, Magda, idź, kurde, Magda, idź.
O mój Boże, okej, nieważne mi ci, ten mój pet jest, on jest za mną. Okej,
Okej, Magda.
Leć za mną! Widzisz mnie w ogóle? Jestem przy hospital.
Nie.
Na hospital.
No, I got to camping.
Ja też idę do camping. A! On za mną jest! On za mną jest! O nie, o nie. Okej. Wejdź w best shop ever, w ten shop przy camping.
Magdo, I shop lot.
A potem Teleportuj się do mnie. Czekaj. O nie, Milena.
Co?
Gdzie jest ten entrance? On chyba jest za mną.
O, widziałam go.
O mój Boże. Widziałam drzewo. A, za mną jest. Okej, ja się chowam za drzewem. Boże. Czekaj, go już nie ma. He?
Ja do domu, Magdo.
Idziemy. Okej, ja idę do domu też, ja tylko się resetuję. Po prostu się resetuję. Proszę, powiedz mi, że nie będzie się lagować. Okej, nie lagujesz mi.
Slenderman is
Okej, jak wam się ten filmik podoba, dajcie like i komentujcie.
Subscription. Magda, idę do playground.
No. Okej, kochani, pa pa!